Przedstawiam Państwu aplikację cinephone, dzięki której można rezerwować bilety do kina, sprawdzać najnowsze trailery czy zdobywać interesujące nas informacje na temat wybranego filmu. Możliwości aplikacji są ogromne, a dzięki wizualnej stronie jej użytkowanie jest bardzo proste i intuicyjne. Na samym początku odpalamy na telefonie aplikację cinephone. Następnie wybieramy opcję Znajdź film, wciskając klawisz dwa na klawiaturze. Interesuje nas trzecia część epoki lodowcowej, więc wybieramy ten film wciskając klawisz jeden. Następnie chcemy obejrzeć trailer, więc wciskamy trójkę i oglądamy wideo. Wracamy do menu głównego i wybieramy miasto, w którym chcemy obejrzeć film. W naszym przypadku będzie to Belfast. Wciskamy zatem jeden. Następnie wybieramy kino, w którym chcemy obejrzeć film. Kolejna czynność to pora dnia. Nas oczywiście interesują raczej nocne godziny, więc wciskamy klawisz trzy. Na końcu wybieramy godzinę seansu i rezerwujemy bilet.